Siemano. Miałem nie grać w Kozaków, ale jednak gram. <laughs> Zapisałem się do tej Summer League. Zapisałem się do tej Summer League, bo się zwolniło miejsce w dywizji Gold, więc tej drugiej najlepszej. No to Warren zapytał, czy chcę grać. No to uznałem, że zagram. Więc gram. Coś mi tu lata, jakiś komar. Jaka nacja? Teraz sprawdzimy tutaj. O, Swiss. Bez kart. <laughs> To już nie na... Jezus, ten mikrofon mi tu lata. Dobra. Okej. To co, glychyfy? Siema, siema Agata. No to leci z tym Niktosiem. Pewnie mnie rozjedzie, nie? Bo ja to bez formy jestem. Więc szanse na to, że mnie rozjedzie są dość duże. A Nikto to top forma pewnie. Wakacje są, to dużo gra. Ja to najwięcej w zimie gram. Dobra, będziemy widzieć, jak to pójdzie. Tu, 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 tu. Jeszcze dzisiaj z Detromskim chyba będę grał. Po Nikto. Choć jak tak czasem człowiek wejdzie na świeżości, to dobrze to wygląda. Dobra, dam pauzę, bo pewnie znam życie oni o tym nie pomyślą. Aha, fajna pauza. Dobra, lag. Ja już mam laga. Nie widzę pauza, nic. Daron Inspekta nie dał. Jezu.
O nie, idą oglądać. No dobra. Golden Boy. Kurde, komar mnie ugryzł. Ja to jestem miedziany boy. Dobra. To nikt to taki narwany jest. Nie pozwolili wbić chłopakom. Unlucky. Teraz się przynajmniej szybciej załaduje, nie? Prosta. Prościutko. <clears throat> Mam wrażenie, że mi się słuchawki popsuły. I słyszę tylko w lewej słuchawce. Trochę bida. Ale gram słabo. Dramat. Dobra, dźwięk mi się przynajmniej naprawił.
O. Już leci, już leci. No zostaw to Bosza. Ja mam wrażenie, że są jakieś lagi na tym hoście. Ale to może tylko moje wrażenie. Dobra, nie będę tu walczył. Palnie mi spalił jedną. Znik to gram.
Mniej?
No tą ligę.
Gdzie?
No zacząłem dopiero. Wydaje mi się, że są lagi na tym hoście jakieś. Tak dziwnie mi to chodzi wszystko.
Nie wygląda to najlepiej z mojej strony. Nie powiem. Oj, chłopy. Padną tutaj fajnie. Coś tam powybijałem. Bo ja miałem tych doboszów roztegować. Nic tu nie widzę, no. No nie, no zostaw to. No dobra. No patrzcie się, jakieś dziwne to jest. Dobra, idziemy na bazę. To jakoś pobronimy. Ale słabo gram, to jest dramat. Próbujemy go tym atakiem pokonać. Tylko się tu muszę obronić.
Ale odjebałem, nie patrzyłem się. Ale może się uda. Nie uda się. Znaczy to przegram, tak TBH. Więc ja tam w ogóle jakieś tam straty zadałem. Strasznie to wygląda. Tak to jest, jak się nie gra. 10 w goldzie na jednym lecę. Ojej. Te komary mnie tu gryzą, no. Wszystko nie tak. Co on Grandierów zrobił? Jest 12 minuta, ja nic nie mam. A wy mówiliście, że jestem za mocny na gold. A widzicie, jednak nie. No to, że tam przegram z góry? No, wygram, dobra. Coś tyle. Bo miał więcej pika tutaj. Tak. Z chłopami muszę iść. A to nic nie da chyba. GG będzie. To mocne te piki już są. Albo jeszcze żyję. Jeszcze bardzo też proszę. Nie no dobra, GG. GG Nikto, wygrałeś. Brawo. Fajnie tu pozajmował neutral. O, Nikto jest mocny, mówiłem, że przegram. Ile mu tych chłopów tam zabiłem? 4 zabiłem tam chłopy, no. Skasztaniłem to, no co zrobisz? GG Nikto.
<laughs> Z Pankaka dzisiaj nie gram, bo gdzieś tam pojechał. Nie wiem, czy gramy, nie gramy z Detromem. Chyba nie gram. Więc to by było na tyle. Najwyżej później odpalimy streama jeszcze raz na następny mecz, jak Detrom przyjdzie. Więc dzięki za oglądanie i do następnego. Elo.